Ale przechodząc do jak się społeczeństwo do tego odniosło. Dlaczego też mówimy o tym eksperymencie? Bo on obił się naprawdę szerokim echem. Ogólnie Jane Elliot jeszcze żyje, ma już ponad dziewięćdziesiąt lat.
I cały taki czas można znaleźć jej wywiady.
Tak, dużo ogólnie wywiadów jest jej, można sobie popatrzeć. W ogóle powstał film już w siedemdziesiątym roku, tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym, czyli dwa lata po tym eksperymencie. To jest Eye of the Storm.
Oko cyklonu.
Ze względu na to, jak dużo emocji było w temacie rasizmu w Stanach Zjednoczonych, ona tak łatwo była zapraszana przez media, bo była tak naprawdę poniekąd związana z tym eksperymentem, poniekąd związany z tym tematem, więc dlatego ona była rozchwytywana, jeżeli chodzi o wywiady.
Tak, ale warto powiedzieć,
Co do filmu jeszcze wspomnę, że na YouTubie można sobie obejrzeć, tam chyba czterdzieści minut trwa.
warto powiedzieć, jak to się stało, że w ogóle ona stała się sławna. Ponieważ te wypracowania dzieci ona wzięła i podzieliła się z nimi z gazetą, która napisała reportaż na ten temat.
Te wypracowania odnośnie dyskryminacji, które Elliot chciała, żeby spisały dzieci.
Tak. Dokładnie tak.
Mhm.
I właśnie po tym reportażu ona została zaproszona na wywiad. To też jest ciekawe, bo zależnie od tego, kto o tym pisze, są różne podejścia. Przede wszystkim tak, że podobno rodzice dzieci bardzo dobrze zareagowali na ten eksperyment, bardzo pozytywnie, chwalili, że cieszyli się i cieszyła się dużym poparciem. Z drugiej strony, kiedy to zostało, powiedzmy, puszczone w eter, to dużo listów przychodziło, które nie zgadzało się z przeprowadzeniem takiego eksperymentu, jak to mówili, wrażliwych białych dzieciach.
Mogę przeczytać fragment nawet.
Tak, właśnie.
Jak śmiesz próbować tego okropnego eksperymentu na białych dzieciach? Czarne dzieci są przyzwyczajone do tych zachowań, z którymi dorastają, ale białe dzieci nie potrafią ich zrozumieć. Stworzyłaś wielkie szkody psychiczne. W ogóle ta treść tego listu jest w ogóle taka...
Bardzo ciekawe.
No.
Też to jest tak jak z tym pytaniem tego reportera.
Dokładnie tak, tak.
To jest bardzo...
O, co tu jest źle? Od czego zacząć? <laughs>
Tak, dokładnie, tak. No więc w ogóle te rzeczy, które zostały wydrukowane na czwartej stronie takiej gazety Raceville Recorder, więc to nie było tak, że na pierwszej stronie coś takiego, ale bardzo jednak dużo ludzi przeczytało i zaczęło wysyłać te listy, więc to dużo większym echem się odbiło niż wszystkie informacje z pierwszej strony.
Tak, i odbiło się także negatywnie, że podobno dzieci Jane, właśnie córka, też była traktowana negatywnie w swojej szkole.
Tak.
Tak, ale odbiło to się też negatywnie na samej Elliot, jeżeli chodzi o jej pracę, ponieważ dzień po tym wywiadzie, jak ona weszła do pokoju nauczycielskiego,
Po wywiadzie, który została zaproszona też do telewizji ogólnie.
Tak.
tak, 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 to kilku nauczycieli po prostu wyszło, kiedy ona weszła, żeby pokazać swoje tak naprawdę niesolidarność, swoje niezadowolenie z tego, co ona zrobiła.
Tak, i były jakieś tam szepty, tego typu rzeczy. A tak jak też Arturze wspomniałeś, jej córka, jak poszła do toalety, czerwoną szminką było napisane na lustrze, jakby to przetłumaczyć trochę tak dyplomatycznie, zwolenniczka czarnoskórych.
Miłośniczka, tak.
Miłośniczka, tak, może miłośniczka rzeczywiście.
Dyplomatycznie rzeczywiście.
Tak, jak ktoś się zainteresował, co naprawdę było napisane, to znajdziecie to. My nie będziemy o tym mówić tutaj, bo YouTube nie lubi takich słów.
Ale YouTube lubi subskrypcje, my też lubimy subskrypcje.
Tak, my też lubimy subskrypcje, lajki, komentarze.
Tak, zachęcamy. No i jeżeli chodzi o to, jaki był podział tej społeczności, no to Elliot mówiła tak w wywiadzie z dwa tysiące trzeciego roku, że mniej więcej tak dwadzieścia procent społeczności raczej się na nią wściekała, ale jednak większość osób była raczej za nią, natomiast czasami w innym wywiadzie powiedziała trochę co innego, tak ciężko do końca stwierdzić, jak, jak te głosy się rozkładały.
Tak, właśnie problem polega na tym, że im więcej wywiadów się ogląda z Jane Elliot, tym bardziej się okazuje, jak niewiarygodną narratorką jest, ponieważ niektóre wersje wydarzeń się zmieniają z wywiadu na wywiad. No i powiem tak, w okresie, kiedy ten eksperyment był przeprowadzony, był niezwykle ważny, był naprawdę dobrze przemyślany, żeby pokazać dzieciom, które nie mają styczności z segregacją, jak ona może wyglądać, jak może się na kimś odbić. Problem był na tym, że faktycznie Jane Elliot została trochę wywindowana na takie wysokie szczeble sławy, gdzie właśnie działacze socjalni chcieli się z nią widzieć, jacyś przewodniczący fundacji, które działają właśnie na rzecz równości, na rzecz praw czarnoskórych. I obawiam się, że Jane Elliot mogła trochę się zachłysnąć tą sławą i tym, tym wszystkim.
Tak, ale też mi się wydaje, że zachłysnęła się też trochę, mam takie wrażenie, to jeżeli tam będziemy mówić już o przyszłych eksperymentach, zachłysnęła się też taką ideą tego rasizmu i tej walki z tym rasizmem, że wydaje mi się, że później zaczęła dostrzegać go coraz bardziej w wielu miejscach, w których on nie istniał albo nie był w ogóle...
Też tak mi się wydaje. No, trochę obsesję miała na takim punkcie, niestety.
Tak, tak.
Jak się słucha jej wywiadów, to wygląda na to, że na przestrzeni lat nic się nie zmieniało w kwestiach rasizmu. I ona jakby zachowywała się tak, jakby cały czas był ten tysiąc dziewięćset sześćdziesiąty ósmy, jakby wciąż właśnie było zaraz po śmierci Martina Luthera Kinga i że ten jej eksperyment właśnie przeprowadzony, on jest tym, co naprawi ludzkość, co, co naprawi właśnie białych rasistów, jeżeli tylko będzie przeprowadzany wszędzie, gdzie się da go wcisnąć.
Tak, ale wydaje mi się, że właśnie ona uległa temu, że jeżeli ona zadawała się z działaczami, z jakimiś osobami z jakiejś fundacji, ale też osobami związanymi z partiami politycznymi, którzy tak naprawdę cały czas wałkowali temat rasizmu, ciągle dawali jakieś przykłady, to być może ona sama uległa pewnej propagandzie ludzi, z którymi tak naprawdę ona się zadawała.
Moim zdaniem zdecydowanie uległa. No, cały czas wałkuje się tylko jeden temat, widzi się tylko te negatywne rzeczy, to myśli się, że to jest wszędzie.
Tak. Tak.
Że to jest dużo mocniejsze niż naprawdę jest.
Zwłaszcza, że są też wywiady, w których jej nie podoba się na przykład to, że jej eksperyment nie poszedł po jej myśli, że jakby właśnie ten Rozdział, ta segregacja nie odbiła się tak mocno. I, i, to, i to też jest ciekawe, że jakby wydaje mi się, że ona by chciała zobaczyć właśnie ten rasizm i nie zawsze nawet jej sam eksperyment to jej pokazuje.
Ogólnie pojawiały się materiały, tak jak mówiliśmy, The Eye of the Storm, ale też pojawiły się dwie książki, A Class Divided w dwóch wersjach, tam jeszcze z innym podtytułem. Pojawiły się kolejne dokumenty właśnie na podstawie tych książek. Jane dostała nagrodę Hillmana, takiej fundacji charytatywnej, która przyznaje nagrody dziennikarzom, badając właśnie kwestie związane z sprawiedliwością społeczną i jeszcze jakieś tam od razu z pięć tysięcy dolarów przy okazji. Więc była sławna.
Warto tutaj zauważyć, że była sławna, tak, ale Jane kontynuowała przeprowadzenie tego eksperymentu i trzeci eksperyment, który przeprowadzała, został właśnie nagrany do tego dokumentu Oko Cyklonu.
Tak.
Tak, i warto powiedzieć, że nie tylko ona przeprowadzała ten eksperyment, ale też tworzyła pewne szkolenia dla wielkich korporacji, dla administracji rządowych, po to właśnie, żeby też ten antyrasizm tam po prostu wepchnąć, oczywiście na ich zlecenia.
Tak, nawet przeprowadzała ten słynny eksperyment w Białym Domu, co też było relacjonowane.
Tak. No ona działała cały czas, no, w latach dwutysięcznych, dwa tysiące dziewiątym i tak dalej, i tak dalej. Nawet jako już naprawdę starsza osoba, teraz ma dziewięćdziesiąt ponad lat, do samego końca była pochłonięta tą ideologią i tą działalnością. Ona ogólnie rzuciła wtedy pracę nauczycielki i musiała też skądś zarabiać. No to też osoby, które jakby były związane z tymi ruchami antydyskryminacyjnymi, no też finansowały ją w pewien sposób, tak w sensie on pójścia do jakiejś telewizji na tym zarabiała, więc chodzi o to, że wydawania książek, no oczywiście zarobiła sobie dobrze na tym, tak, i prelekcje, więc jakby całym życiem już poszła tylko w to.
Wydawanie książek. No i, no i też i, i prelekcje, tak. No. No. Ja myślę, że to też może jest ten, ten problem, że jeżeli całe jej życie kręciło się wokół tego, też nie mogła tego zmienić, nie mogła tego tak bardzo naprostować.
Tak, chociaż wydaje mi się, że te szkolenia, nie wiem, czy one były produktywne, czy antyproduktywne, bo z tego słyszałem właśnie, jeżeli ktoś najpierw cię zareaguje, później cię łaja, każe ci kilkukrotnie wpisywać swoje imię, bo za każdym razem jest to niewygodne, krytykuje jak siedzisz, krytykuje jakieś rzeczy swojego ubioru, potem zamyka cię w gorącym, nieklimatyzowanym pomieszczeniu z trzydziestoma innymi osobami i tam ci każe po prostu czekać. Szczerze powiedziawszy, z tego słyszałem, to właśnie ci pracownicy byli, to nie było tak, że to było jakieś doświadczenie ciekawe dla nich, tylko często było tak, że oni byli zniechęceni, zdemotywowani, nie chcieli już tego dnia naprawdę nic robić.
No, trochę tak jak w dzisiejszych czasach, o nie, no tak, trzeba odbębnić B H B, no dobra.
Tak, tak, że wydaje mi się, że to w ogóle nie było produktywne w przypadku tych szkoleń.
Wszystko zależy od tego, kiedy te szkolenia były przeprowadzane i na jakiej grupie osób. Bo są ludzie, którzy doskonale rozumieją, na czym polega segregacja i, i są w stanie to zrozumieć i Tego typu szkolenia mogą być z jednej strony ciekawe, ale z drugiej strony mogą być irytujące. Takie szkolenie zostało przeprowadzone. Szkolenie, to właściwie to nawet nie było szkolenie, bo też to był eksperyment kolejny, ponieważ uczestnicy nie wiedzieli o tym, że to jest eksperyment, dlatego że to było przeprowadzane podczas programu Opry, gdzie właśnie Jane gościła, gdzie ludzie, którzy mieli siedzieć na widowni, byli podzieleni. Jedni byli wpuszczani wcześniej, mogli się poczęstować, byli w klimatyzowanym pomieszczeniu, a reszta musiała czekać.
Ogólnie za swoje osiągnięcia Jane została dość późno, ale dostała też tytuł doktora honoris causa, takiego, taki tytuł honorowy doktora.
Mhm.
Tak jak mówiłeś, Arturze, ona chciała potwierdzenia swojej tezy. Ona chciała, żeby ten eksperyment we wszędzie wypadał tak samo. Ale na przykład w dwa tysiące trzecim roku jeden z uniwersytetów stwierdził, że można wliczyć ten eksperyment niebieskoocy versus brązowoocy za zarówno skuteczny, jak i nieudany eksperyment. Co chcieli tutaj przekazać. Nie zawsze takie jednoznaczne wyniki z tego eksperymentu pojawiały się, zwłaszcza w późniejszych latach.
Tak, ja bym też tutaj skrytykował to, jak te wyniki czasem były zapisywane, bo prezentowane na przykład w przypadku tych szkoleń, po tym szkoleniu, po tym siedzeniu na przykład w tym pokoju klimatyzowanym, tłumaczy się, na czym polegało to szkolenie, że to chodziło o to, że się poczuć na ten i pyta się bezpośrednio człowieka, no czy według ciebie to miało sens, co nie?
I prezentowane też.
No to większość ludzi odpowiada, że tak, no bo wiesz, ludzie są po pierwsze grzeczni, po drugie tutaj jest kwestia z antyrasizmem, więc no ciężko tutaj tak, tak publicznie przyznać, że nie miało to sensu, mimo że w myślach to ci ludzie mogą myśleć cokolwiek, że to jest dla mnie niewiarygodne sprawdzenie, czy eksperyment jest skuteczny, czy nie.
Aczkolwiek to jest też coś, o czym sama Jane mówiła, aczkolwiek nie byłem w stanie sprawdzić wyników tych badań. Według niej, po przeprowadzeniu takiego eksperymentu, jakość nauczania, w sensie, wiadomo, wyniki nauczania danej klasy, danej grupy rosły. Problem polega na tym, że tak jak ona to przedstawiła, nie wiem, rosły o ile i nie wiem też na jaki okres czasu, czy to było powiedzmy na rok, czy na przykład póki ta grupa była ze sobą. Podejrzewam, że kiedy na przykład zostały zmienione klasy, kiedy doszły nowe osoby, to faktycznie tego typu eksperyment mógł zbudować silne więzi, zwłaszcza wśród dzieci, gdzie jedni byli traktowani źle, później drudzy byli traktowani źle i stwierdzili, że kurczę, w sumie jesteśmy wszyscy tacy sami, powinniśmy się wspierać i jakby zgadzam się. I wtedy taka grupa, kiedy są zadania grupowe, no to na pewno sobie radziła lepiej. Pytanie, czy to ma jakiś wpływ na dorosłość?
No tak, bo potrafię wyobrazić sobie, że dzieci, które były na samym dole hierarchii w klasie, mogły słyszeć mniej kośliwych uwag, być trochę mniej odtrącane po takim eksperymencie, czyli automatycznie średnia klasy też pójdzie w górę, no bo średnia jest średnią. Natomiast no, jeżeli chodzi o dorosłych, Nie jestem do końca pewny. To może być pewne, jeżeli ten eksperyment byłby dobrze przeprowadzony, to może to być pewne objawienie tak naprawdę, zwłaszcza dla ludzi, którzy mają z tym problem. Natomiast nie podpinałbym tego pod wyniki nauczania czy wyniki tam lepszej pracy.
Zwłaszcza, że podczas jednego eksperymentu, który przeprowadzał dorosłych, jeden z właśnie uczestniczących w tym eksperymencie, i właśnie nie pamiętam, ale on był chyba w tej grupie lepszych, on stwierdził, że ona, właśnie Jane, zachowuje się jak faszystowski urzędnik.
Bardzo słusznie.
Tak.
Tak, tak, bo ja słyszałem jej wypowiedzi, to masz, Arturze, rację, że ona tak naprawdę siedziała sobie, tam ci ludzie się grzali i ona siedziała się i śmiała się po prostu z tego, że oni tam siedzą w tym gorącu, że tam śmierdzi od tego potu i szczerze powiedziawszy, to było takie nieprzyjemne. To, jak ona traktowała tych ludzi, to też nie byłem pewny, na ile to są tak naprawdę jej zdolności aktorskie, na ile to jest szczere, bo szczerze powiedziawszy, to, to jest taka najgorsza baba ze sklepu, jaką można spotkać.
No tak, bo żeby przekonać innych do swojej gorszości, u dzieci no nie ma problemu. Kiedy to jest z dorosłymi, to wtedy faktycznie musiała się zachowywać jak najgorzej, gdzie musiała wyłapywać wszystkie najdrobniejsze błędy, wszystkie najdrobniejsze potknięcia, a także te zmyślone.
No tak, ale zwłaszcza, że dorośli, tutaj pojawiają się na przykład jakieś jednostki, które ciężką pracą gdzieś zaszły, a miały załóżmy te brązowe oczy, albo po prostu jakieś wybitnie utalentowane jednostki, no i jak tutaj zaprzeczać? No i trzeba wtedy mówić, no wyjątek, on akurat jakoś się wybił, czy coś takiego, no ale chodzi o to, że tam z pewnością się pojawią osoby, które są osobami wiodącymi, a mają brązowe oczy.
Tak.
No chyba że tak sobie układała, żeby patrzeć, no tych z gorszymi wynikami wziąć do tych brązowookich, po prostu taką klasę stworzyć.
Tak, ale też bym powiedział coś takiego, że ona czepiała się czasem szczegółów. Jak dziecku się czepiasz szczegółów, a jesteś autorytetem, to dziecko może pomyśleć, że rzeczywiście tu jest coś nie tak. Ale jeżeli dorosłemu się czepiasz szczegółów, a on ma ileś tam lat doświadczenia w jakiejś korporacji, no to to już nie brzmi wiarygodnie. To brzmi jak po prostu ta kobieta jest nieogarnięta, ona się uwzięła na mnie.
Ktoś nieogarnięty, dokładnie.
No to też czytałem, że kiedy ona stwierdziła, że nie podobają jej się wyniki jakiegoś eksperymentu, to któryś z reporterów podsumował to w ten sposób, że on nie jest pewny, czy ona chce ukazywać rasizm i pomagać uciśnionym, czy chce po prostu patrzeć na cierpienie białych ludzi.
Myślę, że ona bardzo chciała wytknąć, że rzeczywiście tu jest rasizm, że wy jesteście rasistowscy.
Tak.
Że trochę się to zmieniło z taką wojowniczką bardziej negatywną niż pozytywną, że nie naprawić problem, tylko wytknąć ten problem.
Tak i, i, i zauważyłem, że tak, jak patrzyłem te jej wywiady z perspektywy czasu, ona się teraz bardziej nakręcała. I Dla niej nie było białych ludzi, którzy nie są rasistowscy. Bo kiedy ktoś próbował się bronić, to ona mówiła, że, że to jest tylko zintegrowany rasizm i że tak naprawdę ty wciąż jesteś i, i że dopóki nie przejdziesz przez mój eksperyment, to ty nie będziesz wiedziała, czym, czym jest rasizm i segregacja. Po prostu
Pycha niestety, duma tak. I jeszcze mówienie komu to kim jest jeszcze jednostce, to to jest w ogóle absurdalne, bo jednostka może być zupełnie dowolna.
tak.
Tak, możemy mieć największego rasistę, który jest w grupie właśnie dyskryminowanej, a możemy mieć w grupie uprzywilejowanej najbardziej osobę niedyskryminującą innych, tak jakoś miłą. Jednostka może być zupełnie dowolna.
Natomiast jeżeli mówimy właśnie o tej arogancji i tak dalej, to ona też jest uzasadniona, biorąc pod uwagę, w jakim towarzystwie się obraca, jak wiele osób uważało jej badania za przełomowe, jak właśnie sami mówiliście, że ona jest właśnie wśród działaczy, wśród aktywistów, którzy też ją nakręcają i fakt, że ona się na tym skupiła i zaczęła bardzo w to wierzyć i po prostu straciła jakby spojrzenie na życie poza tym.
Tak, tak, oczywiście, że ona widzi siebie przez pryzmat tej wojowniczki z rasizmem. Ponadto ma już takie informacje, że dla niej coś nic nie zmieniło, bo ciągle słyszy właśnie od aktywistów, od jakichś tak grup, że jakieś konkretne przykłady, no i on myśli, co to za kraj w ogóle, w jakim kraju ja żyję, ten mój eksperyment jeszcze niczego nie przyniósł, ja muszę walczyć dalej.
Mm. Tak, no niestety problem z działaczami i aktywistami wszelkich grup jest taki, że jeżeli walczą o jakieś prawa albo o zniesienie czegoś, to wiadomo, że dostają na to pieniądze, no bo zbierają pieniądze. I kiedy to osiągną, to co? No to co dalej? To wtedy muszą znaleźć coś innego, żeby dalej o to walczyć, więc muszą iść coraz dalej, coraz dalej w to brnąć. I to jest niestety naturalne.
Tak, natomiast oczywiście nie mówimy, że jakieś stereotypy albo rasizm nie istnieją, tylko też pytanie jest, jaki poziom stereotypów, jaki poziom rasizmu. Były inne doświadczenia psychologiczne, które jednak pokazywało, że jakiś tam bardzo mały procent na przykład czarnoskórzy gorzej wypadają w, w określaniu ich stereotypowo niż na przykład biali. Więc chodzi o to, że rzeczywiście coś tam w tych głowach ludzi siedzi, ale tak naprawdę, czy to ma wpływ na życie codzienne przeciętnego Afroamerykanina?
Znaczy, prawda jest taka, że to też jest unikalnie problem amerykański, biorąc pod uwagę, że to Ameryka miała duży problem właśnie z segregacją rasową. Problem, który był też mocno spotęgowany tym, że ta segregacja była odciśnięta w systemie, w prawach, w, tak, w, także w prawach, w urzędach, w administracji i odkręcanie tego jest bardzo ciężkie, ale ponieważ już się zaczęło, to naprawdę każde, i wiadomo, te naleciałości jeszcze gdzieś tam mogły zostać, jeszcze są, tylko że jak widać, każde kolejne pokolenie czarnoskórych w Ameryce radzi sobie coraz lepiej, więc to się zrównuje.
Prawie, tak.
Ale ja bym tutaj raczej chciał postawić jakąś kropkę i zadać bardziej pytanie dla naszych słuchaczy, bo mnie też nurtuje i może byście odpowiedzieli w komentarzach, co Jane Elliot powiedziałaby Aleksandrowi Wielkiemu.
Dla tych, którzy nie zrozumieli, Aleksander Wielki właśnie miał dwa...
Heterochromie.
Tak, dokładnie, czyli jedno oko miał niebieskie, a drugie zielone.
Podzielcie się w komentarzu swoją opinią na ten temat. Ja ze swojej strony wam, słuchacze, dziękuję i do zobaczenia.
Ja również dziękuję, słuchacze. Do usłyszenia.
Dziękuję bardzo, do zobaczenia.